Wiecie, co robił tu? Samochód Alberta, bo na pewno nie ta łódka. Zobaczcie, co was czeka w dzisiejszym odcinku. To jest Golf z prześwitem na dwa palce. Od zera do miliona, ujęcie pierwsze.
Tak, musi strzelać jak z karabinu.
Tu. Siemanko, ja jestem Stanki, a wy oglądacie Zapunktowanych. To program o fanach motoryzacji, których poznajemy poprzez fanpage Punkty. Oglądajcie. Siemanko, zostaw lajka, zostaw suba. Ja właśnie dostałem namiar do nowego bohatera. Jedziemy do Garwolina, trochę bliżej niż do Rzeszowa. Pozdrawiam Turbociotkę. Słuchajcie, jego samochód zrobił niesamowite wrażenie na osobach, które pomagają mi, jak wiecie, wybierać samochody w biurze. Koniecznie oglądajcie ten odcinek.
Jestem Albert, mieszkam w Garwolinie i mam Golfa. Od początku zakochałem się w nich. Mam 3 Golfy. No, najpiękniejsza linia, najpiękniejszy styl auta, no i podatny do modyfikacji. Werwa Street Racing, czyli zawody po Warszawie i tam z wujkiem pojechałem i tam zobaczyłem pierwszy drift, pierwsze samochody, supercary i to było to, gdzie tam w ogóle zainteresowałem się motoryzacją. W wolnych chwilach prowadzę klub bilardowy, no i co? Siedzę przy golfie, tak, w garażu.
Zrobiłem takie piękne wprowadzenie dla was, byście byli przeszczęśliwi, jakbyście posłuchali, jak mówię, ale wiecie co? Kamil jest w samochodzie, zepsuł wszystko, nie zapiął pasów. Pikałem mu pasy, ale nagrałem to dla was. Zapnę pasy, bo zapięte pasy są ważne. Koniec z tym. Teraz to. Moi drodzy, przed wami Volkswagen Golf siódmej generacji w wersji silnikowej, ale nie tylko, bo też w wersji wyposażenia R. Stokowo 310 koni, 380 Nm, rzędowy silnik z bezpośrednim wtryskiem. I wiecie co? I nic więcej nie wiem, bo to jest Albert, a to jest jego Golf i on wie o nim dużo więcej niż ja, więc teraz go trochę popytam. Praktycznie nie ma tutaj nic stokowego chyba, co?
Jest silnik, który został wzbogacony o intercooler wydajniejszy i dolot, który teraz ma 400 koni aktualnie, 510 N.
Super.
No to tak, jest 3,8 do setki, no to jest troszeczkę, może wcisnąć fotel.
Czyli ma się czym odpychać, ale wszystko właściwie jest zrobione, wygląda jak zrobione od zera bardzo konkretnie pod ten projekt. Mamy tak, maskę, która nie jest standardową maską, bo takiej maski to fabryka Volkswagena nie widziała. Co to się wydarzyło tutaj?
To jest customowa maska z Malezji.
Mhm.
Karbonowa. Dalej przechodząc, znaczek jest czarny dołożony, żeby wszystko mi się gra, tak.
Musi być czarny. Jak wszystko jest czarne i w macie z elementami połysku, to i znaczek musi być w macie z elementami połysku.
Tak. Jasne.
Bumper z dodanym splitterem.
Tak, dokładny jest dokładka od Maxtona. Dodatkowo, żeby było jeszcze więcej czerni, lampy są przyciemnione, tak? No to już...
Wiadomo, to jest dla bezpieczeństwa, żeby nie oślepiały nikogo przecież.
Tak, tak, dokładnie.
Nie oślepiajcie ludzi na drodze. Jak on fajnie siedzi, po prostu jak się opona chowa w nadkole, no to pięknie nic chyba nie może wyglądać.
Dokładnie. No jest pneumatyczne zawieszenie firmy Airlift, czyli samochód się opuszcza, podnosi i bawimy się tym, jak chcemy.
Tego mogliście nie zobaczyć na samym początku, a powinniście. Od drugiej części 2013 roku, kiedy to został zaprezentowany w Genewie model Volkswagena Golfa 7 w wersji R, potem chyba był prezentowany w Paryżu na targu. Tak czy inaczej nie miał takiego splittera i była taka reklama napoju gazowanego, w którym headline brzmiał z pianą na dwa palce. To jest Golfina z prześwitem na dwa palce. Oponki z napisami, które się pięknie prezentują, jak furka jedzie. 19 felga i coś tam duża, duża jakaś tarcza.
No, hamulec jest 385 z przodu tarcza i sześciotłok, no, który naprawdę hamuje w miejscu.
Co to? Co? No 500 Newta, 400 koni to się musi jakoś zatrzymać, nie? A...
Tak, jak jest moc, to muszą być hamulce, trzeba się czymś zatrzymać.
No bardzo. Jest miejsce na to, żeby wyrzucić kotwicę?
Z bagażnika się rzuca.
Szyby, przepuszczalność światła jakieś 0,5%, żeby po prostu, ale ja rozumiem, bo jak zrobiłeś tak fajną furę, wszyscy cię rozpoznają na ulicy, robią zdjęcia i musiałeś mieć trochę prywatności.
0,5%. <laughs> No troszeczkę trzeba <laughs> jednak mieć, no auto się wyróżnia, jednak na ulicy no, przyciąga uwagę.
Ale jak byliśmy przy szybach, to jeszcze o szybie możemy pogadać z tyłu, bo też nie jest to standardzik.
Tak, to jest dosyć oryginalna szyba, nie widziałem tego jeszcze w Polsce nigdzie, no bo w nowych samochodach zaczyna już się, znaczy już jest standardem, że żyłki są po prostu, jest szyba dogrzewana.
Grzana? Tak.
Tu została to usunięta, gdyż jest od środka oklejona, no by nie widać tych właśnie żyłek, wyszlifowana jest, nie ma wycieraczki, tak,
Nie ma wycieraczki. Powiedziałeś tak, masz maskę z Malezji,
z Malezji. Dyfuzor jest z Australii.
dyfuzor z Australii, Golf z Niemiec, pomysł twój, czyli z Polski.
Tak, dokładnie. Auto mam 2 lata, przez pierwszy rok gdzieś tam go jeździłem, użytkowałem, bawiłem się, a teraz już od roku gdzieś tam już jest praktycznie wszystko montowane krok po kroku.
I wyszedł no, na razie taki efekt.
Słuchaj, ja jestem zachwycony. Ja wiem, że wy też na pewno jesteście zachwyceni. Napiszcie jak bardzo w komentarzach pod tym filmem. Zobaczyliście Golfa, widzicie, jak jest pięknie zrobiony. A teraz jedziemy w jakieś specjalne miejsce, które Albert nam pokaże i tam trochę jeszcze poopowiadamy o Golfie i pojeździmy. Czekaj, buty wytrzepię, kapcie założę.
Bo trzeba.
O, gada.
Trochę gada.
Gadam, latam, pełny serwis! Nie jest za gorąco, nie jest za zimno, jest idealnie. Brzmi auto super. W ogóle wiesz co, teraz to ja się cieszę, że ono ma aż tak przyciemnione szyby. DSG robi robotę, co?
Skrzynia automatyczna, DSG, tak błyskawicznie zmieniają się biegi.
W Audi nie ma dwusprzęgłowej skrzyni, więc te biegi samochód zmienia trochę wolniej, mniej dynamicznie, mniej ochoczo, a tutaj rzeczywiście jest tylko pyk.
Jest tylko pyk i kolejny bieg, nie?
Powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo tak sobie patrzę, oprócz tego, że oczywiście jest zadbany w środku, czyściutki, wypucowany, ale no widzę, że to tak samo z zewnątrz, jak i wewnątrz dbasz o niego. Planujesz tutaj robić coś w środku?
Wiesz co, w planach jest gwieździsty dach, czyli jak w Rolls Royce'ach są gwiazdeczki, latają, takie fajne, fajne efekty. No to to chciałbym zainstalować. Już mam znajomego, który podoła, da radę to zrobić.
Okej.
No kolejnym elementem to karbonowa kierownica z wyświetlaczem.
Wiem, w BM-kach takie były.
Tak, w BM-kach właśnie coś ale w BM-kach, tak? Alcantara wszędzie, co tam jeszcze?
Mhm.
Fotele, zastanawiam się nad wymianą, na pewno jak nie wymiana, to przeszycie, no żeby tutaj już był ekskluzyw, tak?
Okej.
Tak jak
Dobra, ale myślisz też o jakimś audio?
audio trochę mniej, tutaj huczy
No właśnie. Tak, tak jest.
ta.
Słuchaj, bo właśnie, bo jeszcze widzom nie powiedzieliśmy, bo ty robisz te projekty, ale nie tylko po to, żeby pokazać je na swoim Instagramie, ale też jeździsz w różne miejsca, nie?
Tak, jeżdżę na zloty różnego rodzaju, bo no, żeby stał w garażu samochód, no to nie jest po to, tak? No, tak.
Smutno by było. Ludzie muszą to widzieć, fajne projekty.
Tak, niedawno wróciłem z jednego właśnie ze zlotów spod Lublina. Za tydzień jadę do Krakowa, żeby pokazać ludziom, co to jest tuning, co to jest pasja. Jednak żeby cieszyć oko. Tak, za wcześnie.
I to jest właśnie tak, kiedy zjesz na obiad bigos u babci.
No to nie rozgrzany wydech jeszcze.
No. Ja takie rzeczy lubię, moja żona wtedy wiesz co mówi? Bo ja zawsze tak, wiesz.
Stuknij się w głowę.
Albo wiesz co? Brzmi jakby się zepsuł.
<laughs>
Ale bo to się podoba nam, nie? Musi strzelać z wydechu.
Tak, musi strzelać jak z karabinu, to jest jednak tak.
Tak jest, popcornik musi być. Popcornik popcornikiem, ale jako że znasz zasady naszego programu, jedziemy.
Jedziemy.
I czymś ja się tu muszę przejechać.
<laughs> No.
Tylko znajdźmy jakąś taką drogę, żebym ja go nie uszkodził, bo jest niski, jak widzieliście zresztą.
Mhm.
I zobaczymy, jakie ja będę miał wrażenie z jazdy. Co ty na to?
No i oczywiście jedziemy na drogę, gdzie tam możemy sobie spokojnie pojeździć w jedną, w drugą, w trzecią stronę, gdzie tylko sobie zażyczysz.
Słyszeliście? No to nara. Jak to jest, że fotel kierowcy jest zawsze bardziej wygodny?
Wiesz co, bo masz przed sobą kierownicę i ona to jest jednak, to jest to.
No dobra, to co?
No jazda.
Tryb Ultra Race. Ale kurde, powiem Ci, że jak się tak jedzie, tak pierwsze wrażenie, bardzo cywilnie.
Mhm. Bardzo, to jest bardzo auto, które naprawdę do jazdy w trasę, czy nawet po mieście jest bardzo wygodny. Ja naprawdę bardzo jestem zadowolony z każdej generacji Golfa, bo mogę jechać i szybko, i po mieście, i w trasy jest super. Naprawdę za to szanuję. I bezawaryjnie.
My powoli przejeżdżamy przy wszystkich zjazdach, bo jak urwę koledze splitter, to będziemy mieli 100 odcinków mniej do nagrania z budżetu.
No. <laughs>
Muszę chyba zwolnić, czy... Ile mam miejsca?
Nie.
Góra, dół, jak...
Nie, tutaj jest prosto, jest spokojnie, możemy jechać 40, 70, jak tam.
Milion.
No milion to jest jedna na milion, tak?
<laughs> Ta fura jest jedna na milion.
<laughs> Tak.
Bang, bang, bang. Rzeczywiście, jak go trochę podniesiesz, to nie czuć po nim, że jest aż tak niski.
Mhm.
Wcale nie jest aż tak twardy. Ja powiem Ci, że jeżeli chodzi o Volkswagena Golfa, to też mam doświadczenie z tym autem. Najlepsza fura na trasę, jaką jechałem, ale nie ze względu może na luksus, tylko na ekonomię jazdy i pakowność, to uwaga, był Golf generacji piątej. Z silnikiem 1.9 TDI z mocy 90 koni, który po prostu w trasie potrafił palić 4,6 litra. Mam taki pomysł, tylko będziemy się musieli przesiąść z powrotem do tego pomysłu, bo ja bym chciał zobaczyć, jak to auto przyspiesza 0 milion.
No
Ale nie wziąłem gotówki na splittery i inne rzeczy tutaj. Ty znasz te drogi. Jesteśmy poza drogami publicznymi w tej chwili, jakby co.
dokładnie.
Zrobimy?
Oczywiście. Po to jest to auto, nie?
Start i bang bang. Tak jest, dobra.
Dobra.
Z własnej woli się przesiadam, widzieliście? Dobra. Szanowni Państwo, od zera do miliona ujęcie pierwsze. Robi.
Robi, nie?
Robi. Idę zrobić koniec odcinka, widzowie. Tu. Jak pewnie zauważyliście, już się zamieniliśmy miejscami, a ja nie siedzę obok Alberta, a Albert nie siedzi obok mnie, a to tylko dlatego, że jedziemy teraz do jego klubu bilardowego. Słuchajcie, jak dobrym pomysłem jest wyzwanie właściciela klubu bilardowego na challenge w bilardzie? Najlepszym. No to właśnie dlatego to robię. Wyzwałem Alberta na challenge i ten, kto wygra, zabiera gadżety punkty. Przyjmujesz taki challenge?
Oczywiście. Piona.
Przybite. Ja, musisz wiedzieć, grałem w bilard tak naprawdę i byłem mistrzem podstawówki w 76.
O, to...
imieniu 34. Pułku Strzelców Budziszyńskich w Warszawie. Także uważaj.
Jest się czego bać.
No a jak?
O.
To nie jest proste.
Trafiłem.
Nie, nic mnie już tutaj nie ratuje.
Dzięki serdeczne.
Gratulacje. 1-0, gramy do 5.
<laughs>
Ty jesteś tost i stygniesz. Uwaga, powiedzieli mi, co mam powiedzieć. Miałem powiedzieć tak. Przegrałem z właścicielem klubu bilardowego. Jeździłem z właścicielem golfa. Golf ma super moc, 400 koni, 3,8 do setki, jest czarny jak zło, ma podświetlenie na fioletowo i na inne kolory. A wy wiecie, co macie robić? Macie subskrybować nasz kanał, bo za chwilę wchodzi tam kolejny odcinek i macie followować też fanpage Punkty, bo czemu nie?